Sorry ludziska, ale YouTube nam po prostu uciął czas filmu. Więc skończyliśmy tam, przepraszam wszystkich, no ale to nie moja wina. I skończyliśmy chyba... Na czym skończyliśmy? Skończyliśmy na powiadomieniach, więc teraz zaczniemy od więcej. Mamy zakładkę nie przeszkadzać, czyli jak to ustawimy na telefonie, nic nam nie będzie przychodziło. Alarm. Ustawiamy jakiś sobie alarm na przykład i on będzie dzwonił, dzwonił. To jest na zasadzie budzika. Muzyka. To mamy, klikamy tutaj i możemy podgłaśniać, przyciskać i zmieniać utwory. Jak mamy połączone z telefonem. Stoper. Możemy mierzyć czas i to najważniejsze, możemy sobie, gdy klikamy w tą flagę, to możemy zmierzyć na przykład twój czas, porównać do kogoś czasu i jeszcze do kogoś czasu. To jest też taka dość fajna funkcja. Następny jest minutnik. Minutnik klikam, ustawiamy sobie jakiś czas i klikamy bęc i czas się kończy. Mamy jeszcze znajdź moje urządzenie. Gdy mamy połączone z telefonem, to ten tryb wtedy nam daje to, że telefon zaczyna takie bibi, bibi, bibi. Następny to jest tryb cichy, czyli zegarkowi nic nie przychodzi, nic, w telefonie tak samo. Mamy wyświetlacz. Tutaj możemy sobie zmienić na przykład z takiego na taki albo taki. Wtedy klikamy bęk i mamy zmienione. Po wyświetlaczu są ustawienia. Możemy sobie zmieniać jasność od największej do najmniejszej. Blokadę ekranu, czyli jak włączymy blokadę ekranu, to będziemy musieli, już Wam pokażę, ją musi wygasnąć. Będziemy musieli, nie odblokujemy tak, tylko musimy najpierw dać do góry i dopiero. Później po blokadzie ekranu mamy auto wyłączanie, czyli za jakiś czas będzie się nam zegarek wygaszał. Uruchom ponownie, czyli jakby reset i ustawienia fabryczne plus regulacje. Jeszcze taka jedna ważna funkcja. Jeśli mamy tutaj i nie chce nam się wchodzić więcej, a mamy z telefonem połączone, to klikamy po prostu bęk i mamy muzykę. Tutaj u góry nam pokazuje, jaką my jesteśmy aktywnością, poziom naładowania baterii i Bluetooth, czy jesteśmy połączeni, czy nie. Ja oceniam zegarek w skali tak od 1 do 10. Jeszcze, przepraszam, jedna rzecz. Zegarek jest wyciągany, to jest tak zwana pastylka. Tak wygląda sama obudowa, a to jest cała pastylka, to jest zegarek. Zegarek tu mamy na ładowarkę. Ładowarka to jest też taka pastylka z dziurą jakby i tam wkładamy zegarek, pyk.
Więc ja oceniam zegarek w skali od 1 do 10 na takie 8,5, bo mógłby być lepszy, ale nie jest wcale zły. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie, zostawcie subika, dzwoneczka, łapeczkę w górę, no w dół.